Dopiero Polak idzie do McDonalda i je.
Bo jedzenie to jest taka tania dopamina.
Ludzie, wy tego nie chcecie robić.
Rozwala ci dietę na co najmniej myślę, że tak 2 tygodnie.
On to je tylko dlatego, że przeżywamy teraz okres tłustego czwartku, który jest jak co roku jest jakimś wielkim wydarzeniem, gdzie ludzie tak naprawdę obżerają się ponad miarę tłustymi rzeczami.
Mhm.
W Polsce to przybrało miarę pączków. No i czy to jest normalne ogólnie?
No, ja bym powiedział, że w ogóle najgorsze to nie jest to, że jest dużo tłuszczu w tych pączkach czy cokolwiek, tylko że te pączki, nawet jakby miały dużo tłuszczu, ale chociaż nie byłyby robione z tektury, to już by było lepiej. Problem jest taki, że bardzo dużo osób lubi te pączki z Biedronki i tak dalej, co są tak naprawdę tragiczne jakościowo, bo to widać po tym, że to nie wiem, czy to w ogóle ciasto jest.
No ale widzicie, ile to kosztuje? To jest jakaś promka, że
Ile właśnie najtaniej? 20 groszy da się pączka kupić?
no coś takiego chyba, no. 20 groszy za jednego pączka. No to jest przecież pojebana cena, tak szczerze.
No,
Za cokolwiek jakbyś tyle zapłacił, to wiesz, raczej masz z tyłu głowy, że to nie jest z jakiegokolwiek dobrego materiału wykonane, nie?
tak. Ty bardziej, no.
Bo ogólnie wyczytałem, że kiedyś to ta tradycja w ogóle wynika z tego, że jest to jakiś okres przed postem i po prostu kiedyś się zbierało wszystkie rzeczy tłuste, no i po prostu wrzucało się i to się robiło przed tym, żeby to zjeść, nie?
Mhm.
Żeby to się nie zmarnowało.
Okej, żeby nie kusiło później, tak? Czy...
No tak, żeby się nie zmarnowało, bo oni wiedzieli, że tego nie będą mogli jeść, nie? No bo kiedyś to jednak było przestrzegane mocniej takie posty.
Okej. Mhm.
Że to nie chodziło o kuszenie, tylko wiesz, ludzie byli tak zmanipulowani tą wiarą, że serio nie jedli takich rzeczy, nie?
Zmanipulowani to <laughs> tak bym tego nie powiedział, ale...
No a wiesz, ja kiedyś słyszałem historię, że podczas postu, tak no z 70-80 lat, była taka osoba, która była chora i wiesz, i ona pierwsze co zrobiła podczas postu, wiesz, zamiast zjeść coś, bo to chyba o to chodziło właśnie, że ona tam niedożywienie jakieś było, to zamiast zjeść, to poszła do księdza, żeby prosić o pozwolenie, żeby móc coś zjeść.
Mhm. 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 No ale no z tym jest powiązana wiara, bym powiedział. Że jednak kurczę nie możesz wyrywkowo brać wiary. Że jeśli coś jest powiedzmy gdzieś tam zapisane w jakieś wierzenie, no to nie możesz się tylko wybiórczo tego trzymać, tylko musisz cały czas.
No tak, tylko... No spoko, spoko, tylko ona tam szła do tych księży i oni akurat byli przy obiedzie, nie? I jedli sobie jakieś fajne mięsko, ale ona musiała się spytać. <laughs> Tak, to taka dygresja.
<laughs> Spoko, mordo, możesz to coś zjeść.
No tak, no nie, nie mogła akurat, dostała zakaz.
A, nie dostała, tak?
No tak, nie dostała przepustki, nie, nie.
Dyspensy jakieś. Okej.
No ale widzisz, ale to możemy wrócić.
Ciekawa sprawa.
No i właśnie ludzie teraz wariują na ten temat. W sensie nagle są promocje na te pączki, jedzą właśnie te pączki z tej Biedronki, a tak naprawdę przez cały rok nie widzę, żeby ludzie jedli pączki. To jest ciekawe.
Że ludzie nie lubią tego.
No,
W sensie, może lubią, ale tylko raz w roku i tylko jak jest dzień pączka, kurwa.
ale to nie jest po prostu powiązane z takim myśleniem, że a raz do roku to mogę sobie zjeść, raz, no właśnie, do roku mogę się nażreć i ludzie pewnie lubią, wiesz, że takie tłuste, chamskie rzeczy, ale to jest gdzieś w głowie, że to raz i że to nie jest, że tak powiem, złe, no bo raz w roku, no to nie będzie miało to wpływ aż jakiś ogromny na twoje zdrowie.
Tak, i to jest właśnie problem. Ale to chodzi o to, że to nie jest raz do roku, bo masz takie samo zezwolenie na Boże Narodzenie. Z czym się kojarzy Boże Narodzenie? Czy jeszcze zmieszczę serniczek? Też tam się ludzie objadają jednak. O to w tym chodzi.
Ale nie, no na świętach to jednak nie masz pod taki rekord czy coś.
Nie masz, ale masz coś takiego, takie zezwolenie, żeby się objadać.
Przecież jak jest tłusty czwartek,
No masz zezwolenie.
no troszkę tak, no.
Wielkanoc to samo.
No tak, no bo to są.
Masz zezwolenie, żeby się objadać.
No ale to bym powiedział, że jest nawet zdrowsze w podejściu ludzi, że mają wyznaczone te 3-4 powiedzmy święta w roku, w których po prostu sobie pozwalają na jedzenie więcej i przez resztę roku starają się bardziej trzymać i wiedzą na przykład, że jedzenie pączków jest złe.
No tak, to działa. Nie znając statystyk tego, że ludzie w Polsce są coraz bardziej otyli. Bo jednak to nie działa w taki sposób, że oni przestrzegają normalnie diety przez 365 dni jest, tak, w roku?
No.
To przez 362 dni przestrzegają tej diety, a przez te 3 sobie jedzą pod korek.
Mhm.
Tylko jednak to działa w taki sposób, że jest jedzone pod korek przez cały rok.
No ale jedzą na pewno, że tak powiem, lepiej, no bo w te dni czy święta powiedzmy, no bo czasami na święta Bożego Narodzenia to jest parę dni tak naprawdę, świątecznych, no to jednak ludzie dużo gorzej jedzą i nie jedzą tego, co na co dzień, no bo rzadko masz powiedzmy jakieś ciasta i tak dalej na co dzień.
Dobra, mi się wydaje, że jedzą, często mogą jeść nawet lepiej. Bo jak jest Boże Narodzenie, to masz jakąś rybkę, masz jakieś mięsko, masz jakieś źródło białka, a ludzie aktualnie idą do fast foodów i jedzą takie rzeczy, albo kupują jakieś gotowce z Biedronki, które mają fatalne makro.
No nie! Ale wiesz, jak się je przecież w tak tradycyjnym polskim domu, że przecież ta rybka to tak <laughs> pływa na oleju, że tam nic zdrowego nie ma.
No ale przynajmniej masz jakieś...
W sensie, no, że jest masa tłuszczu.
Mi się wydaje, że jest lepszy rozkład makroskładników wielu osób podczas świąt u nich w diecie niż niż jedzą normalnie.
To jest ciekawe, no sałatki są na pewno zdrowe, ale jak dorzucisz do tego śmietany, będziesz dawał oleju do wszystkiego.
Ale masz przynajmniej inne, wiesz, inne elementy tej diety, a nie, że masz głównie tłuszcz i cukier.
Zróżnicowana bardziej mówisz?
No tak, w sensie jest normalniejsza dla organizmu, bo tu wiesz, każdy sobie je co chce, nie? Ale jeżeli chodzi o to, to organizm ma jakieś wytyczne, które trzeba przestrzegać pod względem tego, jakich składników dostarczasz.
Kurde, ja bym powiedział, że mielone czy schabowy, a rybka na święta to się za dużo nie różni.
Ale to typowo Polak idzie do McDonalda i je.
No proszę cię, to jest tradycyjne jakieś jedzenie, to dla ciebie, wiesz, to mówię o ludziach teraz, co funkcjonują.
No,
Przecież kto ci teraz...
okej.
Mielony to oni jedzą właśnie na święto, jak przyjadą do rodziców. Wiesz, mi tu chodzi o takie pokolenie teraz, aktualne, nie?
Że do McDonald's.
30-40-latkowie. To nie jedzą na co dzień mielonych, no komu się będzie chciało mielone robić? Jednak żyjemy w takich czasach konsumpcjonizmu, że przychodzisz do domu po pracy, nie masz czasu i korzystasz z gotowców. Przecież gotowce z Żabki, gotowce z Biedronki, to jest najpopularniejszym jedzeniem teraz.
Mhm. No i się zgodzę, że takie nawet odgrzewane, w sumie nawet z Biedronki powiedzmy, te pizze i tak dalej.
No tak.
Tylko czy one na pewno są takie złe? Raczej jak, że tak powiem, trzymasz w ramach kaloryki, to takie pizze nie są fatalne.
No okej.
Donatello, wiesz, to czasami fajne makro ma, wiadomo, że to jest przetworzone jedzenie i nie jest jakiś super, ale to nie jest taki totalny shit.
Ale ludzie bardziej korzystają z mrożonych pizz, które są gorzej, mają gorszy rozkład makroskładników, jakieś Giuseppe i tak dalej.
Jakiś te... Dobra, jeśli może pod tym względem, to faktycznie tamte są.
To są popularniejsze jedzenia, nie?
Tak, niż jakieś Donatello czy te Gusto Bello chyba, nie? Te drugie z Biedronki takie popularne.
To nie wiem, ja nie jadłem, nie jadłem.
Nie jadłeś?
Te Donatello jadłem, ale takich nie.
No, to też mają dobre makro.
Więc no, wydaje mi się, że ten tłusty czwartek jest jakimś kolejnym skokiem. No wiadomo, że to z czegoś wynikło, ale jest taki skok marketingowy sprzedawców takich rzeczy, nie?
Mhm. Dobra, ale czy Biedronka na tym realnie nawet zarabia jakoś?
Wydaje mi się, że tak.
Nie, mi się wydaje, że ogólnie jest tam taki trik i oni mogą z pączków wychodzić w ogóle na minus, zaryzykowałbym stwierdzeniem, ale jednak jak osoba przychodzi do Biedronki, to kupi maks 6 tych pączków i kupi coś poza pączkami. Wydaje mi się, że to może być po prostu chwyt marketingowy, żebyś ty przyszedł do Biedronki, oni nawet niech stracą na tych pączkach, to są grosze, ale ty kupisz coś innego, na czym oni zarobią.
Mi się wydaje, że te pączki są robione z takich rzeczy, że oni zarabiają na nich. Że te 30 groszy, tam 20 groszy na pączku, to oni na tym jeszcze zarabiają.
Dobra, ale cukier jest droższy.
I to jest problem.
Czy nie? No wydaje mi się, że tyle cukru, co ty masz w pączku, jakbyś przeliczył na sam cukier, to się okazuje, że ten cukier jest droższy. Jakbyś kupił sam cukier.
Ale to jest pewnie cukier jakiś odpadkowy. To nie jest, wiesz, taki tam.
Okej. Że jest jeszcze gorszy niż taki cukier zwykły.
Wydaje mi się, że tak, no. No jak, w jakim, wiesz, no okej, mogą nawet tracić, ale to muszą tracić mało. Bo mi się wydaje, że jakbyś wykonał takie przeliczenia, to by się okazało, że tracą bardzo dużo.
Nie, nie, no bo jedna osoba powiedzmy maks 6 pączków kupi dla siebie.
No ale oni muszą wyprodukować te pączki. To jak ich nie sprzedadzą w tym okresie, to muszą je wyrzucić, bo potem już nie masz tych pączków.
No tak, ale ta osoba, co kupuje tych 6 pączków, to nawet jakby tracili 10 czy 15 groszy na sztuce, to jest niecała złotówka, a zakupy średnie to jest 100 złotych powiedzmy.
No, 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 a wydaje mi się, że jakbyś przeliczał w taki sposób, jak chciałeś, to by tracili więcej.
Mhm.
To znaczy?
No, że jakbyś chciał przeliczać na ten cukier, że sam cukier, to mi się wydaje, że tam by oni tracili o wiele więcej, że to nie...
Aha. Tylko że wiesz, w hurtowej ilości to też taniej jest na pewno.
No to też prawda, nie?
Więc to też jest wyrobienie takich pączków, wtedy robisz. Ciekawe w ogóle, skąd są te pączki. Chyba Biedronka musi mieć jakieś własne piekarnie mają?
Tak, oni mają... No tak, no przecież te ich jakby wypieki inne typu chleby i tak dalej, to też chyba pochodzi z jakiejś piekarni pod nich podłożonych, nie?
Kurde, no pewnie mają jakieś.
Podwykonawcze może jakieś, wiesz.
Może jakiś większy, no bo kiedyś myślałem, że w ogóle mają piekarnię wewnątrz Biedronki, że to <laughs> ciepłe jest. Później się dowiedziałem, że to jest po prostu odgrzewane.
Ale znasz ten piekarnię z Mamonem?
Tak, to.
<laughs> I tam jest, przecież ma czapkę piekarza. Ma czapkę piekarza, więc wydaje mi się, że tam jest normalnie piekarnia. Więc wiesz, to jest...
Czyli mają piekarnię jednak w Biedronce.
Mają piekarnię i to na miejscu. I oni się tam wypiekają, robią. To nie jest wcale odgrzewane, wcześniej zmrożone pieczywo.
To pamiętam raz pani w Biedronce zapytałem się, <laughs> czy kajzerki... Nie, nie czy kajzerki, czekaj.
<laughs> Się pytałeś, tam, one tam z tyłu wyglądały jak ej.
Tak, kajzery. <laughs> Nie, nie bój się, zapytałem, czy są kajzerki ciepłe, nie? Ono, tak, tak, w sensie tak mi chamsko jakoś odpowiedziała, <laughs> że chyba mnie pojebało, że samo kajzerki mogą być ciepłe. Ja takie sorry, nie wiedziałem.
Tylko oni to...
I później się okazało, że oni po prostu nigdy nie podgrzewają tych kajzerek, nie?
No tak, tak, no bo...
No, a grahamki czy coś to są podgrzewane.
Są podgrzewane. No bo one są...
Tak. Bo ciepłe czasami możesz dostać takie, nie?
Ale kajzerki przez to nie, że... Bo grahamki są mrożone w Biedronce, więc muszą je podgrzać.
Tak, a pewnie kajzerki już nie są.
Tak, kajzerki pewnie już nie są.
No.
Ale to właśnie, jakbyś kajzerkę zobaczył, tam też jest cukier normalnie, nie? A ile to kosztuje?
W chlebie zawsze masz ogólnie cukier.
No tak.
Albo w sensie nie wiem, czy zawsze, ale raczej tak, żeby drożdże.
No to wracając do tego przeliczenia, to ciekawe mnie, czy jakbyś kajzerkę tak przeliczył, bo ile to jest kajzerka?
No. Nie, kajzerka ma z 3 gramy tłuszczu, tak max.
Cukru?
Cukru znaczy, tak, tłuszczu to na pewno ma dużo mniej.
Dobra, ale to wracając do tematu, co uważasz o właśnie takich przyzwoleniach na jedzenie dużej ilości produktów? W sensie, no na przykład ten tłusty czwartek albo popularny festiwal pizzy w Pizza Hut.
Kurde, no ludzie to lubią, nie? W sensie, że jak się lubisz nażreć i masz to zrobić raz na jakieś pół roku, czy na parę miesięcy, to czy realnie to, że ty zjesz dwa razy więcej niż masz swoje zapotrzebowanie, to jakoś wpłynie?
No w przeciągu roku nie, tak? Tylko że ludzie raczej codziennie jedzą za dużo.
No ale to wtedy ten, powiedziałbym, że jeden dzień za dużo nie zmienia po prostu.
Ale ten dzień jest codziennie.
No to <laughs> wtedy tłusty czwartek nie ma znaczenia, że jeszcze dodatkowy dzień.
No ale właśnie nie! Ale widzisz, to jeszcze w głowach ludzi jest coś takiego, że oni wtedy puszczają lejce, ale oni sami nie wiedzą, że puszczają te lejce przez cały rok.
No bo jeżeli występuje otyłość, to jednak nie oszukamy fizyki, nie oszukamy biologii, więc ci ludzie muszą mieć nadwyżkę kaloryczną przez cały rok, tak?
Aha, że sobie nie zdają sprawy. Mhm. No tak, tak.
Raczej nie robią tego w 3 dni, tak jak mówisz, że to w skali 3 dni jest ok. Czyli ci ludzie dają sobie zezwolenie na zjedzenie więcej, pomimo tego, że jedzą codziennie dużo więcej niż powinni.
No ja się zgadzam, tylko że tak powiem, to nie ma jedno za bardzo wpływu na drugie. Że raczej powiedziałbym nawet, że osoby często, które mają kiepską dietę na co dzień, no to są bardziej skłonni w ten tłusty czwartek zjeść więcej tych pączków, bo raczej jak jakaś osoba je, że tak powiem, zdrowo, no to jej nie chce się psuć czegoś, co pracowała powiedzmy miesiącami, żeby nagle zjeść, nie wiem, 200 tłuszczu.
Mhm.
200 gram tłuszczu, no bo to jest jakby rozwala ci dietę na co najmniej myślę, że tak 2 tygodnie, albo musisz bardzo kombinować, że jeść praktycznie same białko, samo węglowodany, a i tak to lepiej, że tak powiem, nie robi czegoś takiego, że w jeden dzień jesz tłuszcz, w drugim węglowodany, a w trzecim białko, tylko żeby to jakoś było zbilansowane, tak.
No to prawda. No tak, no tak. Lepiej to rozkład. To prawda, no. Ale ogólnie w internecie teraz, w przestrzeni medialnej taki kult jedzenia, no bo bardzo popularnymi kanałami na YouTubie są jakiś Książulo. Teraz Bandura założył z tym takim Mario, nie wiem, czy kojarzysz, taki też duży.
Mhm. Dobra, ten co w koszykówkę, nie? Z Bungie grali, to wiem, który, no.
Tak, tak, tak. I założyli też kanał, gdzie jedzą duże ilości jedzenia, że takie wyzwania robią sobie i tak dalej.
Mhm.
No i to też jest ciekawy jakiś kierunek, nie? Że ludzie teraz taką fascynację mają tym jedzeniem.
No.
Że lubią o tym słuchać i to jest słuchanie na poziomie, wiesz, jeszcze rozumiem, jakby to było rozkładanie na jakieś czynniki pierwsze tego jedzenia, to jest idę sobie zjeść, jem i jest spoko.
No ale to ludzie często do jedzenia właśnie pewnie puszczają sobie, bo jest coś takiego, że jakoś ludzie lubią oglądać, jak inne osoby jedzą podczas jedzenia, bo wtedy nie czujesz się, że tak powiem, sam z tym jedzeniem, tylko masz kogoś, kto z ekranu, że tak powiem, jest tobą, nie?
No tak, tak.
To jest jakieś.
Okej, no ja na przykład tego totalnie nie rozumiem. Jesteś w stanie mi to wytłumaczyć w jakiś sposób?
No, może to być, kurde, nie wiem, jakieś w ogóle pierwotne te instynkty, że ogólnie się je w grupie, masz jakieś, wiesz, kiedyś to były plemiona, tak to z rodziną często powiedzmy się je, na przykład takie niedzielne obiadki i tutaj na tej samej zasadzie, że czujesz, że ktoś jest z tobą.
Mhm. No, no. Okej, rozumiem, czyli przez to, że ludzie są teraz bardziej odizolowani, to sięgają po jakby powrót do tej swojej przeszłości, gdzie jedli na przykład z rodziną, do internetu, tak?
Tak mi się wydaje, no.
Taką parasocjalną jakby relację sobie tworzą z tą osobą, która je to jedzenie i
Parasocjalną, czyli?
No, czyli taką, że nie jesteś namacalnie, nie masz tej osoby przy sobie, tylko jest ona przez internet, tak?
Aha. Hmm?
I tu jest ważna rzecz, że ty masz relację z tą osobą, a ta osoba o tobie nic nie wie, druga, nie?
No rozumiem, no ale tak na tym polega internet tak naprawdę.
No parasocjalne relacje.
Wszyscy influencerzy, youtuberzy, streamerzy i tak dalej, to jest wszystko ten sam worek.
No tak.
Ale to mnie nie dziwi, no, że tak powiem, jedzenie jest popularne i nagrywanie o tym, no bo jedzenie to jest taka tania dopamina po prostu.
Mhm.
To jest kolejny TikTok tak naprawdę. Że możesz dopaminę sobie szybko wziąć albo pójdziesz do Maka, zjesz coś tłustego, czy bardzo na przykład słodkiego i dopamina od razu skacze. To tak samo jak sobie scrollujesz na TikToku.
Nie uważasz, że to jest główny problem otyłości, w sensie główny czynnik otyłości, że ludzie biorą jedzenie jako dopaminę?
Tak mi się wydaje, ale to też może być przyzwyczajenie w ogóle. Że czujesz stres, jesz.
Mhm.
Nudzi ci się, jesz.
Właśnie, bo to często jak ktoś jest otyły, to wynika z tego, że zajada stres. No, jeżeli jak tam słuchałem sobie wypowiedzi jakichś osób, to właśnie często tak wygląda, nie?
Mhm. No bo jak nie masz co robić, powiedzmy, to picie, czy wody, czy czegokolwiek, czy jedzenie jest najprostsze.
Mhm.
Bo to robisz tak czy siak w przeciągu dnia i to musisz zrobić.
No tak.
Więc jak ci się nudzi, to możesz po prostu w tę stronę odbić. Ja bym powiedział, że ciekawe, czy jest jakaś korelacja między powiedzmy byciem uzależnionym od jakichś, wiesz, social mediów, gier i tak dalej, takich różnych, że tak powiem, atrakcji, a byciem grubym.
Mi się wydaje, że jest. Bo tu też chodzi o dopaminę.
Że znaleźlibyśmy na to badanie naukowe, tak?
Badań, czy byśmy stworzyli badania?
Gdzieś ta korelacja by wyszła.
Bardziej przypuszczam, że tak jest. Dlatego mówię, że mi się wydaje, nie?
Dobra, ale teraz tak myślę, że właśnie jak zaczęliśmy tematy naukowe, to dzisiaj słuchałem podcastu z Andrew Hubermanem i tak, i tak, <laughs> ale to ogólnie z drugiej strony po prostu na temat jak działa mózg, że ogólnie silną wolę da się wypracowywać i jest coś takiego, że jak się powstrzymujesz przed zrobieniem czegoś, czego nie chcesz, w sensie albo się powstrzymujesz, albo robisz coś, czego nie chcesz, czyli po prostu trochę działasz wbrew sobie, to powiedzmy jakiś tam fragment mózgu staje się coraz silniejszy.
Mhm. Rzetelna osoba, która często się myli w swoich rzeczach, ale
Więc wydaje mi się, że to nawet z tego powodu, że jak ty umiesz się hamować z innymi rzeczami, typu zrezygnowaniem przyjemności z social mediów, z grania w jakieś gry komputerowe, z oglądaniem filmów, no to prędzej się powstrzymasz przed jedzeniem.
mi się wydaje, że chodzi, znaczy mi przynajmniej o to chodziło, że jeżeli szukasz taniej dopaminy w codziennym życiu, to też będziesz szukał w jedzeniu. Jeżeli oglądasz TikToka, czyli jak siedzisz, to szukasz tej dopaminy, to też jak będziesz mógł zjeść coś, to też będziesz szukał tej dopaminy w tym jedzeniu.
Mhm. No bo się nie przejmujesz jakby, tak, za bardzo konsekwencjami, no.
No tak. No nie przejmujesz się, ale najważniejsze jest to, że nie znasz tych konsekwencji. No bo ludzie jednak nie wiedzą, w sensie to, że ktoś ci powie, że jak będziesz jadł niezdrowe jedzenie, to będziesz gruby, to nie jest świadomość w ogóle. Że to nic nie daje.
Mm.
Jeżeli naocznie pokażesz, czemu tak jest, to wtedy dopiero ludzie mogą zrozumieć. To jest jak powiedzenie nie pal, bo umrzesz.
No ale ja myślę, że... Mhm.
To działa takie coś?
No.
No nie działa.
No ale często jest coś takiego, że jak ktoś powiedzmy umiera bliski, to wtedy chyba łatwiej jest rzucić na przykład palenie.
No ale to...
Jak ktoś z twoich znajomych umrze na przykład na nowotwór płuc.
No jest, no. Mhm. No tak.
Więc jednak jest czasami później ta świadomość jakby, jak naocznie zobaczysz.
No dlatego mówię, że samo powiedzenie nie pal, bo umrzesz, nic ci nie daje. A jeżeli zobaczysz to, albo się dowiesz, dlaczego tak jest, to wtedy może ci coś...
No ale to jest często, że ludzie robią coś jakby i proszą się o jakieś właśnie choroby typu cukrzyca i tak dalej i dopiero zastanawiają się, czy przestać, jak już ta choroba wystąpi.
No tak, no bo nie mają pojęcia, czemu to się wydarzyło.
Tak, no ale to jest ludzki taki, że tak powiem, mechanizm, że zawsze, mimo że wiesz, że niby coś nie jest do końca dobre, ale dopóki się na tym nie natniesz, to nie zwracasz na to uwagi. I masz gdzieś może z tyłu głowy, że ciebie to nie dotyczy.
No i ja uważam, że też jest jeszcze coś takiego, że jest kult robienia właśnie takich rzeczy, które są niezbyt zdrowe.
Że ty jesteś odporny na to.
Na przykład to, co mówiliśmy tutaj o Tłustym Czwartku. Że to jest kult. Bo jaki jest benefit tego, że zjesz sobie to, oprócz tej taniej dopaminy?
No nie ma za dużo, tylko że...
A ci jeszcze wracając, ci ludzie na co dzień nie jedzą tych pączków.
Mhm.
Oni ich tak naprawdę nie lubią. Oni jedzą tego pączka,
Nie, ja się nie zgodzę, że można nie lubić pączków. To jest po prostu chamski cukier i chamski tłuszcz.
ale ja nie mówię, że im to nie smakuje i że oni to wpychają, tylko lubienie czegoś to znaczy, że normalnie by sobie też to jedli.
Okej?
Czy muszą czekać ten rok? Jeżeli coś lubisz, to będziesz czekał na coś rok? Jeżeli masz, możesz to zabrać sobie codziennie?
No, no ale, że tak powiem, no...
Oni lubią jakby socjalizowanie się przez to, jakby przez ten tłusty czwartek.
Ale w jaki sposób socjalizujesz się?
Czujesz się częścią społeczeństwa, bo każdy to robi.
Aha, że to jest przynależność do grupy, tak?
No.
I pogadanie na przykład ile pączków dzisiaj zjadłeś?
Tak. Na przykład siema, ile zjadłeś dzisiaj pączków, nie? Normalnie byś się spytał, ile zjadłeś pączków?
No nie no, no bo na co dzień raczej jest marna szansa, że ktoś zjadł pączek. No ale to jest gówniane żarcie i wtedy jest po prostu przyzwolenie, że tak powiem, odgórne, że się je kiepskie żarcie.
No właśnie, o tym mówię. Ale tu, a jednak te pączki się stały tą główną rzeczą.
No tak, nie no, dlaczego akurat pączki, ale no...
No właśnie przez to, co tam przywołałem tę historię, to, że tam powstało to.
Że kiedyś też pączki jedli?
Nie, że to złączenie i akurat powstało i zasmakowało.
No.
Nieważne, to powstało najpewniej przez to, że ktoś sobie wymyślił, że pączki się słabo sprzedawały i sobie wkręci ludziom, żeby pączki były na piedestale akurat teraz.
Aha, okej. To byłby dobry marketing akurat.
No wydaje mi się, że tak działa ten marketing jednak.
No, jak kiedyś czytałem, nie, słuchałem podcastu na temat gościa, który był takim mistrzem marketingu, nie? I tam w ogóle goście od marketingu dopiero Amerykanom wmówił, że mają myć zęby, bo nie chcieli ludzie dbać o swoje zęby.
Mhm. Słyszałem o tym.
Tak, i po prostu powiedział, że coś tam, jak dotkniesz językiem zębów, to masz wtedy jakiś tam osad na zębach i że wtedy musisz sobie te zęby umyć. Czy jakoś tak, bo normalnie zdrowotnie nie nie spowodowałbyś tego, że ludzie zaczęliby myć zęby. I dopiero coś takiego, że dotykasz tym językiem zębów, czujesz tam, bo sobie nawet wmówisz, <laughs> nawet jakbyś normalnie nie poczuł, to sobie wmówisz, że czujesz to i dopiero to zadziałało na ludzi i tam zrobili niezły biznes, tam chyba sprzedawali po prostu pastę do zębów.
Mhm. Dobra, a farmaceutyki tak nie działają trochę? Mi się wydaje, że jest dużo farmaceutyków, które nie mają jakby totalnie realnego przełożenia na twoje zdrowie, a i tak ludzie to biorą, bo jest jakaś reklama.
Tak, ale powiedziałbym to w ogóle, że lekarze za często przypisują cokolwiek. No nie, opowiadam ci chyba, jak poszedłem do lekarza, z czym to było?
Ale dlaczego?
Z tym, że po prostu miałem zatkane uszy od nurkowania przez parę tygodni.
Mhm.
No i się zacząłem zastanawiać, że co jest nie tak, nie? Tym bardziej, że miałem tam, wiadomo, te krwawienie z nosa podczas nurkowania. No, poszedłem na te badania i pani po prostu lekarz tam coś tam zbadała i mówi mi, co robić, żeby odetkać te uszy, nie? No to i mówię, że robię to od <laughs> 2 tygodni i nie pomaga. Ono tak na mnie patrzy dziwnie. W sensie tak jakby, wiesz, miało to od razu mi pomóc. No i po prostu przypisała mi jakieś coś tam do nosa, do psikania i jakieś tabletki. Mówię, no to fajna pomoc, nie?
No ale to jest równie dobrze, że trafiłeś na niekompetentną panią doktor. To, że idziesz do lekarza, myślisz, że masz do czynienia ze specjalistą, a nie zawsze to się przekłada, jak w każdym.
Kurczę, no. No ale studia są skończone w tym kierunku i ta...
No ale to w każdym kierunku są studia skończone, a potem są błędy architektoniczne, na przykład w jakichś ważnych budynkach, nie? I się zawalają.
No ja rozumiem, tak, że nie wszyscy są kompetentni, ale no to ciekawe było, że... Ale jednak przypisała mi coś, nie? Że nie puściła mnie z pustymi rękami. No inna kwestia, że tego nie kupiłem, no i po prostu uznałem, że może samo <laughs> przejdzie, jak się nie ma czym martwić, no i przeszło bez brania tych tabletek. Ale to pokazuje, że ludzie, nawet nieważne co mieliby mieć przepisane, to i tak z tego by skorzystali pewnie. I sobie by wmawiali, że to im pomaga jakoś.
Tak, tak. Ale to jest ten autorytet tutaj bierze górę, nie? Że jednak idziesz do doktora i wierzysz mu, że jest on wykwalifikowaną osobą, więc akurat tutaj trochę zwalniam ludzi, no. Bo nie każdy jest od każdego, no.
No ja rozumiem, tak.
Teraz jesteśmy w dobie takiej rewolucji, że możesz sobie sprawdzić jakieś rzeczy szybko i czy na pewno to pomoże ci w danym kierunku, no ale wiesz, ludzie mają przyzwyczajenie, że przede wszystkim ci starsi, nie?
Mhm, no.
Że jednak wierzą tym osobom, bo oni żyli w takich czasach, gdzie trzeba było wierzyć, no bo nie miałeś innej opcji.
Trzeba było. No. Ale na przykład, no, też nie ma za bardzo ogólnie takiego przebicia w mediach osób, które mówią, po co jecie te pączki na przykład.
No nie ma i dlatego <laughs> nagrywamy ten... Po co jedzie te pączki i dlaczego to są akurat pączki?
<laughs> Nawiązę.
To...
Dobra, to co byś powiedział tym ludziom, którzy jutro... Nie, czekaj.
Nie, to już było. Ten czwartek zapisany.
<laughs> I tłusty czwartek już był.
Tak był. Nawet nagrywamy to w dniu, w którym jest tłusty czwartek.
A, dobra.
I widać tutaj, że ty nie wiesz. Ty nie wiesz, o co chodzi.
<laughs> Ja nie wiem.
I to akurat jest dobre.
<laughs>
Bo wszyscy wiedzą i ja widziałem marketing, bo ja chodzę sobie po Krakowie i już od tygodnia jest na każdej pączkarni, bo akurat jest dużo pączkarni. Jak się przychodzi koło galerii, to tam są dwie, to już marketing jest od tygodnia, że przyjdźcie do nas podczas tłustego czwartku.
Okej.
I co ciekawe, ja tam często chodzę i tam dwie, trzy osoby kupują co jakiś czas, nie?
Mhm. Mhm.
Ale kiedyś szedłem w tłusty czwartek i była taka wypierdolona kolejka, że do galerii praktycznie była, przyrzekam. Przyrzekam, że była taka kolejka. Dlaczego akurat w ten dzień?
Że mogliby w inny.
Czy jak będzie dzień cebuli, to ludzie pójdą i będą kupować tyle cebuli?
Nie wiem, zróbmy dzień cebuli w sumie.
Ja bym zrobił, fajniejszy byłby dzień.
Bo zdrowszy byłby.
Tak.
Cebula jest ogólnie bardzo zdrowa. Dużo tam jakichś oksydantów czy czegoś takiego ma.
No to zróbmy dzień cebuli. A ja mam akurat dużo.
Ale ludzie będą myśleć, że jeść tak jak jabłka wtedy?
Tak, jeżeli
I to jest prawdziwy dzień cebuli.
zareklamować w taki sposób. Ale ja ogólnie tutaj nie mam problemu. Niech ludzie robią, co chcą i tak dalej. Tylko czemu ulegamy tak łatwym manipulacjom marketingowym?
Już myślałem, że odbijesz w stronę, że niech robią co chcą, ale jednak <laughs> służba zdrowia jest publiczna i w kolejkach będziesz stał w tym samym miejscu, no.
No ale nie no, tak jak mówimy, to jest tylko wystrzał jednodniowy, ale jest to dla mnie paradoks. I zastanawiałem się, jak można to odbić w drugą stronę, bo na przykład wydaje mi się, że dużo osób chodzi na siłownię i pije na przykład energetyka i nie wie, czemu go pije.
Mhm.
Że to też jest trochę marketing. Że pójdziesz na siłownię i pijesz energetyka.
No ale to tak samo można połączyć jedzenie popcornu w kinie, to jest ten sam przypadek.
Prawda.
Czemu w ogóle oglądając film musisz coś sobie brać ręką i do mordy wkładać? I się zastanawiałem kiedyś, to jest bez sensu. Nie ma powodu, żebyś ty akurat musiał jeść podczas oglądania.
Ale
W sensie ja rozumiem, że powiedzmy jak jesz, to możesz się skupić na filmie, bo ta ręka sama powiedzmy chodzi. No ale jak się zastanowisz, no to możesz w jakimkolwiek innym momencie.
i na tym działa marketing. Tak samo masz chipsy. To po prostu w domu to jest jakby z tym popcornem, nie?
Mhm.
Że w domu, do meczyku sobie chipsy, do meczyku pijesz piwko.
Piwo. Mhm.
To jest wszystko marketing. Ludzie, wy tego nie chcecie robić. Wy to robicie, bo ktoś wam o tym pokazał to w telewizji, że tak jest fajnie.
No.
A to nie ma sensu, bo jeżeli siądziesz, tak jak ty to zrobiłeś, z tym popcornem i przeanalizujesz, to nie ma sensu.
Że to jest, się wzięło od góry, każdy tak robi, ale nikt się za bardzo nie zastanawia, po co to robi.
Po co? Tak, i tak samo jest z energetykiem.
I z pączkami.
Ludzie idą, i z pączkami to przede wszystkim, idą i piją i nie patrzą na to, kiedy się uwolni ta kofeina, dzięki czemu będziesz miał lepsze skupienie i dzięki czemu możesz wykonać lepszy trening, bo tak w taki sposób to może tylko działać, bo jak wiemy, były badania, które pokazują, że jeżeli zażywasz tą kofeinę, to nie masz wcale więcej siły.
Mhm. Mhm.
Tylko jeżeli to działa na efekcie placebo.
Tak, tak.
Ale no, ci ludzie idą na Tak jak się nawyki w ogóle kreuje, tak? Czyli na skojarzeniach po prostu i kojarzy mu się siłownia z energetykiem, to pije ten energetyka. Kojarzy mu się tłusty czwartek, czyli tam, nie wiem, który to jest luty, czwarty chyba dzisiaj jest, tak? Czy piąty?
Dzisiaj będzie piąty jest dzisiaj.
I on kojarzy i musi to zjeść. I on nawet nie wie czemu. On to je tylko dlatego, że jest dzień, który się nazywa tłusty czwartek. On pije energetyka, bo jest napis, szyld, siłownia. On je popcorn, bo jest kino. A jak się zastanowisz, czemu to robisz, ludzie tego nie robią.
No tak, no są zaprogramowani trochę ludzie, no.
Tak, ale ja też jestem zaprogramowany na pewno.
Ale no każdy jest w dużym stopniu, ale no trzeba krytycznie myśleć, po co co robisz, bo
Każdy ma takie rzeczy. Ale trzeba się zastanawiać nad tym, co się robi.
tak.
To jest bardzo ważna rada, którą można dać. I jako doświadczony człowiek, który ma 22 lata i przeżył wszystko w życiu, mogę wam powiedzieć, zastanawiajcie się, co robicie.
<laughs> Dobra, ale po co my to teraz nagrywamy? Po co wy to w ogóle oglądacie?
Właśnie.